Da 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 Eagle double G. Da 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 Eagle double G. Da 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 da. Top dog, bite 'em all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a 44 when she crept in the back door.
Siemanko wszystkim, przede mną kolejna misja z kampanii Watch Dogs. Buldog babci, tak też ona się nazywa. Zobaczymy, co za zadania mi przyniesie. A więc do dzieła, zaczynamy. Podłącz się zdalnie do Rosji Fremont. Tutaj chyba nie mamy żadnego wstępu do misji, tylko od razu pokazało nam cel. Więc udam się do tego żółtego punkciku. A nie, jednak jest jakiś wstęp. To na chwilkę ja się wyciszę, a wy oglądajcie.
You done then?
You have what you need.
So far, yeah. Okay, look, I understand if you're scared.
I'm not scared. No one asked me to stay.
Well, no one asked you to leave.
You'll need to do better than that.
<clears throat> I could use some help. I could use your help.
Like a team.
Sure, like a team.
Not used to being a team.
No, I'm not.
Was that so hard?
No.
Let's go then.
Sure.
Coś tutaj chyba zaiskrzyło między Aidenem a Clarą.
All right, let's dive in and see what we can find.
Zanim przejdę do zadania, zhakuję tylko sobie tutaj nagrania, bo troszkę mi się ich uzbierało. Zobaczymy, co tutaj mamy. Co to kurde ma być? Jakieś typy związane? Nie mogą się uwolnić? Nie wiem, co to za świry były. Przejdźmy dalej.
Why is he doing that?
He's an assassin, Dad.
Well, I mean, why is he talking to the guy he just killed?
It's a confession?
Well, that's just dumb.
Dad, please. You're ruining it.
Tutaj ojciec z synem grali chyba w Assassina. Zobaczmy, co mamy dalej. Nie wiem, czy dobrze widzę, ale on chyba kroi rękę. <laughs> Ładny świr pokroił, a później to zjadł. Ochyda. Dobrze, to było na tyle. Jeszcze najwyżej po zakończeniu zadania pokażę jakieś nagrania, a teraz zaczynamy misję.
You sure that IP is here?
It's in here on the top floors. How do we get there?
We ride the cameras.
Where is he? Come on.
A więc dobrze, musimy wyśledzić źródło IP Damiena, używając kamer. Główny punkt jest tam na górze. Za pomocą kamer musimy dojść do niego. Tutaj mamy pierwszą z nich.
Włam się. Dobra, włamujemy się.
Look at that.
Oto co lubię najbardziej, czyli minigierki.
Got the whole place custom wired. These aren't typical gangbangers.
Mamy czasową, czyli nie najlepiej. Mam to, udało się przed końcem czasu.
They're armed to the teeth.
It's like a fortress.
Dobrze, zobaczmy, co tutaj teraz mamy.
I don't see an easy way in.
Grupa nygasów. Jakieś nagranie. Ktoś dostaje łomot. Nie widzę tutaj nigdzie żadnych kamer. Ale jest winda. Zobaczmy. Chyba musi zjechać na dół. Tak jak myślałem, jest kamera w windzie.
You've done this before.
Spróbujmy.
I admit nothing.
Dobra, lecimy na pięterko. Kolejna kamera. Tutaj mamy już jakichś strażników. Piętro wyżej już znajduje się ten punkt, czyli jesteśmy blisko. Dobra, mamy tutaj kamerę na tym piętrze.
A i mignął mi tam facet z kamerą. Nie zdążyłem go namierzyć. No nic, spróbujemy jeszcze raz. Może podejdzie drugi raz. Tak jest, jest tam. Gdy będzie wracał, powinien kierować się w stronę tamtego punktu, do którego musimy się dostać. Świetne jest hakowanie w tej grze. Już nie mogę się po prostu doczekać Watch Dogs 2. Już niedługo, w listopadzie. Dobrze, kieruję się w stronę punktu. Mamy tu następną kamerę.
If you don't get that baby to stop crying, I swear.
Mamy tu jakiś kolejny moduł do zhakowania. Kolejna minigra. A więc dobrze, próbujemy. Tutaj mamy jedną część czasową, ta co na czerwono się świeci. Złamaliśmy zabezpieczenie, przejdźmy dalej. Tutaj mamy jakiś salon gier. Dobra, jest kamera.
See that part there? Stick the skimmer in that spot. It sniffs a person's car. Send it back to us on Wi-Fi.
Got it. Good thing it doesn't take much to modify this shit, man. We're gonna have to update these machines for new chip cards.
Don't worry about that. We got it covered. We're more on top of shit than any law. Like Iraq says, adapt to change. That's the key, man.
Kurczę, nie ma żadnych kamer, a ten punkt wydaje się, jakby był troszeczkę nade mną. O, jest. Nie zauważyłem jej prędzej. Dobra, teraz wydaje się, że jesteśmy na tym piętrze, co znajduje się nasz główny punkt do zhakowania.
Bed bug. Shit, messing with us, man.
Dobra, gdzie jest jeszcze jakaś kamera?
He got blood. Shit, but the kid is soft. And I ain't just talking about the 300 plus he carries either. Shit, he takes a lot of shit from the V's, and he takes even more shit from Grandma. Shit, if my cousin wasn't there to intercept, I think I would have killed that crazy bitch by now. Shit, but Bug seems to have my back, but shit, I don't know how much longer I can have his.
Sprytnie. Musieliśmy zhakować komputer. Dobra, mamy tutaj kolejną kamerę w korytarzu.
Man, this all a big misunderstanding, all right? Shut up. All right, there's no way down.
Shut the fuck up!
Yo, man, you got...
Said shut the fuck up, man.
Hey, man, it's just... You gotta listen to me, all right?
Ziomki z Chicago chcą komuś kulkę wpakować. Dobrze, mamy kolejny punkt do zhakowania. Znów minigra. Ta wygląda na najprostszą z tych ostatnich. Zobaczmy. Dobrze, złamałem kolejne zabezpieczenie.
But see, TOS is the best thing Blume could Done for Chicago's,
People really lived here?
Mamy kamerę.
And died here.
Which means they pick up all the small-time players who don't know no better. Cuts away my competition.
Tutaj pusto, ale jest kamera, dobra.
You can do what I can do. You take their hardware and you use it to protect yourself.
O!
You buy your second one.
Nice ass.
My little castle here, it's got state-of-the-art security paid for by the giving taxpayers of Chicago.
Chłopaki się tu zabawiają pewnie.
Thank you, everybody.
Want one?
No, thanks.
School shit.
What? What, you watching me again? You watching me again? So what, you want some? This is all I got that's mine. Everything else over here is yours. So fuck you. Fuck you.
He, dobry nygas.
Fucking trying to change me. I ain't got shit except my word and my balls, nigga. Fuck that.
Tutaj mamy drzwi pod zasilaniem.
You got this? You want more. Got me, we've been loyal to your ass. And still you want more. Still you don't trust, man.
Dobra, facet ma kamerę. Zobaczmy, gdzie nas doprowadzi.
Talk about loyalty. Man, fuck your loyalty. What good is your loyalty? Don't get me paid, homeboy. You don't get me paid.
He, laska zgłupiała. Rolety się same podnoszą i opadają. He. Dobra, mamy następną kamerę. Kolejna.
There. The IP address is coming from that room.
There's a card reader on it.
Drzwi z zasilaniem, których nie możemy otworzyć.
Shit. Key's hidden in his dog tag.
Listen, ain't nobody stole from you, boy. Get your boss on the phone. Yeah, it'll take a few. Fucking take a few. Yeah, but get your ass in here. What are you doing with that? I thought I told you. I just thought that you... This shit won't fly. You remember Grandma's bulldog? That ugly little fuck. Fathead. Yeah. Always came running when you hollered for him, right? But always kept pissing on the floor, too.
Yeah.
You know what I'm saying?
Yeah.
No, you don't. Listen, it costed me business. And who do you think's gonna win between you and business?
Yeah, Mr. Quinn's on speaker.
Business. Quinn.
I put you in charge of merchandise and security. Now I find you've stolen my guest list. I won't be fleeced, Mr. Rack.
Yo, chill, that ain't how it went down. See, I think you're confused. This is a business collaboration. Your guests are my guests. Listen, we'll talk this out at the auction.
Don't be a stoat, Mr. Rack. Where I grew up, we shot them between the eyes.
Fucking leprechaun can suck my lucky charms. Fuck's a stoat.
Yo, it's a weasel, man.
Weasel!
Ło, gość się nie pierdoli. To jest chyba ich główny taki szef.
Anything else?
Dobrze wiemy, skąd źródło IP Damiena pochodzi, z tego pokoju, do którego nie mogliśmy wejść.
I don't see how you could get on the compound.
Zobaczmy dalej, co mamy jeszcze do wykonania.
Never mind near that room. Even the security locks on the doors are encrypted.
That fat kid, Bedbug, he's gonna go in for me.
Just like that. And why should he help us?
I'm betting he's one mistake away from a bullet to the head. So when he makes that mistake, I'll be recording. Nothing like blackmail to change someone's tune.
Wygląda na to, że kolejna misja wykonana. Dziś nie postrzelaliśmy sobie za bardzo. Ja jeszcze przejrzę sobie nagrania, bo znów mi się jakieś udostępniły. Aha, ale te nagrania już były. Nie wiem, dlaczego znów je mam do zhakowania. Dobra. Powinien mi się wyświetlić kolejny punkt z kampanii na mapie. Na razie go nie widzę. Może jeszcze coś tutaj mamy zrobić.
This is getting complicated. If I can keep Damien focused on that hard drive, I can find Nikki. He'll slip up. I know Damien. I have to be patient. And right now, I need Bedbug.
Dobrze, zaskoczyło. Nie wiem, czemu to tak długo trwało, ale mam na mapce kolejny punkt z kampanii, gdzie muszę się udać. Wyjdę sobie z bunkra i udam się w to miejsce.
I read the news today. Something about a high-speed chase near Parker Square. Had all the hallmarks of Aiden Pearce.
Are you with Nikki?
Of course. We read it together and I highlighted all your signature moves. She was quite alarmed. She doesn't seem to know you like I do.
Just get her on the phone.
No, no. The IP address.
Yeah. There's something inside Rossi Fremont, some kind of small server hidden behind a locked door. And an army of gangbangers.
Now you understand why I need your help. Have you found a way in?
I'm working on it. Let me talk to Nikki.
Was that so painful?
Aiden.
Hey, we're getting close. You'll be home soon.
What's going on? This guy talks like you two are friends.
We're not friends. Not anymore. Nikki, just don't listen to his bullshit.
You afraid he'll give up your secrets?
I got no secrets.
Seriously, Aiden? You expect me to believe that? I'm your sister.
Well, shouldn't my sister be cutting me a little slack?
Really? Oh, because I'm being held by your friend and you need a little slack.
Well, it sounds worse when you say it like that.
Aw. Have I hurt your feelings? I forget what a sensitive boy you are.
You know me. Heart on my sleeve.
Fun's over, kids. I hope your plan's a good one. Nikki does too.
Tutaj pomału będę kończył ten odcinek. Ja Was serdecznie zapraszam na kolejne gameplaye, które już wkrótce na moim kanale. Ustawię sobie tylko punkt na mapce do kolejnej misji. A Wy trzymajcie się i pozdro!
Play Station.